Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Mazowsze inwestuje w bezpieczeństwo nad wodą. Powstanie nowy SOR w Ciechanowie. Fundusze europejskie wspierają rozwój szkolnictwa zawodowego. Od początku roku na Mazowszu utonęło już 13 osób, z czego 5 w rejonie Warszawy. To właśnie w stolicy znajdują się 23 czarne punkty wodne. Władze województwa inwestują w bezpieczeństwo nad wodą. Tym razem dofinansowany został zakup nowego sprzętu dla Komisariatu Rzecznego Policji i Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Dzięki wsparciu zakupiono dwa skutery wodne, platformę ratunkową oraz komplety ochronnej odzieży wodnej. Część środków przekazano również na zakup samochodu policyjnego do przewozu psów służbowych, który trafił do Komendy Powiatowej Policji w Otwocku. Nowy sprzęt umożliwi szybsze dotarcie do poszkodowanych oraz ich bezpieczny transport.
Sprzęt bardzo wysokiej jakości, bardzo pomocny. Potrafimy naprawdę bardzo szybko dotrzeć w określone miejsca, tam gdzie ta pomoc policjantów jest potrzebna. Stawiamy na wyszkolenie. Stawiamy na to, żeby do jednostek, które pełnią służbę na terenach wodnych i przywodnych, trafiali ludzie, którzy są profesjonalistami w tym, co robią.
Samorząd wspiera również organizacje pozarządowe zajmujące się ratownictwem wodnym. W tym roku w ramach działania Ratownictwo i Ochrona Ludności łączne wsparcie w wysokości ponad 1 200 000 złotych trafiło do 13 organizacji.
Bardzo się cieszymy z tego sprzętu, który policja w tej chwili dostaje, ponieważ jest to element, który może przeciwdziałać wszystkiemu, co się może zdarzyć złego. My jesteśmy od ratowania. Policjanci są również od ratowania. Ci, co pływają na wodzie, to również są ratownicy wodni. Natomiast wszyscy stawiamy na profilaktykę, prewencję.
Najczęściej toną mężczyźni po 50 roku życia, często będący pod wpływem alkoholu. Służby ratunkowe alarmują, że większość utonięć ma miejsce w tak zwanych czarnych punktach, czyli dzikich kąpieliskach i zbiornikach o silnym nurcie lub niebezpiecznym dnie. W samej Warszawie są 23 takie punkty.
Czarne punkty na wodzie to są miejsca, które no niestety ich obecność w tych miejscach naznaczona była jakimś ludzkim nieszczęściem. Są to miejsca, gdzie odnotowaliśmy co najmniej jedno utonięcie. Pamiętajmy o tym, że każde miejsce, nawet to, które nie jest oznaczone czarnym punktem, może być potencjalnie niebezpieczne.
Służby oraz samorząd apelują, aby podczas letniego wypoczynku nad wodą zachowywać szczególną ostrożność i odpowiedzialność. Przypominają, by nie lekceważyć oznaczeń i ostrzeżeń umieszczonych na kąpieliskach, unikać wchodzenia do wody po spożyciu alkoholu oraz nie przeceniać swoich umiejętności pływackich.
Odpowiedzialne zachowanie nad wodą pozwala uniknąć tragicznych wypadków.
Władze województwa inwestują w mazowieckie szpitale. SOR w Ciechanowie zostanie rozbudowany. Ma stać się najnowocześniejszym tego typu oddziałem na Mazowszu. Modernizację przejdzie także jeden z budynków płońskiego szpitala.
Ciechanowski szpital jest największą placówką medyczną w tej części województwa. Rocznie obsługuje tysiące pacjentów, więc obecna powierzchnia jest po prostu niewystarczająca. Zmodernizowany SOR będzie większy, funkcjonalny i wyposażony w nowoczesny sprzęt. Samorząd Mazowsza przeznaczył na prace budowlane 54,5 miliona złotych.
Praktycznie jest to budowa nowego szpitalnego oddziału ratunkowego, kwota imponująca 55 milionów złotych. No ale będzie to obiekt już najbardziej nowoczesny, myślę. Do tej pory najbardziej nowoczesny był w Radomiu, ale za 2 lata po zakończeniu tego procesu inwestycyjnego myślę, że to ten będzie najnowocześniejszy.
Inwestycja będzie dotyczyć dwóch elementów, czyli przebudowy istniejącej przestrzeni SOR-u i dodajemy do nowej przestrzeni, to łatwo tak powiedzieć, dodajemy, ale będziemy dobudowywać blisko 1800 metrów kwadratowych do dzisiejszych 700 metrów kwadratowych.
Przede wszystkim będzie bardzo przemyślany, będzie bardzo dobrze dopracowany pod względem funkcjonalnym i zapewnienia bezpieczeństwa, zarówno bezpieczeństwa takiej pracy codziennej, jak i bezpieczeństwa w przypadku jakichkolwiek pandemii, epidemii, nawet zwykłych epidemii grypy.
Zespoły ratownictwa medycznego przede wszystkim transportują pacjentów w stanie zagrożenia życia i pogorszenia zdrowia do najbliższych pod względem dotarcia szpitalnych oddziałów ratunkowych. To, jak jest oddział zorganizowany, jaka jest jego infrastruktura, kadra, zaplecze techniczne, medyczne, ma bardzo duże znaczenie.
Inwestycja powinna zakończyć się w połowie 2027 roku. Wyremontowany zostanie także szpital powiatowy w Płońsku. Tu pomogą unijne pieniądze 4 miliony 600 tysięcy złotych.
To są środki, które nam pozwolą dokonać dużej części modernizacji naszych zasobów, jeżeli chodzi o lokal, o dostosowanie. Przede wszystkim w taki sposób, żeby było bezpieczniej i bardziej komfortowo dla naszych pacjentów.
To wszystko służy mieszkańcom powiatu i nie tylko, bo przecież będąc przy tak zwanej wielkiej drodze trzeba również obsługiwać wszystkich tych, którym się zdarzy mieć potrzebę skorzystania ze szpitala.
W ramach inwestycji zakupione zostanie także wyposażenie dla szpitalnego oddziału ratunkowego.
Unijne wsparcie wpływa na rozwój edukacji zawodowej w mazowieckich szkołach. W ramach Funduszy Europejskich dla Mazowsza szkoły branżowe otrzymały wsparcie na modernizację i remont oraz wyposażenie niezbędne do nauki zawodów.
Wśród beneficjentów znalazła się m.in. branżowa szkoła w Radzyminie, w której dzięki unijnym środkom przestarzały sprzęt stolarski zostanie wymieniony na nowoczesny, a pracownia dostosowana do realnych warunków pracy, co da uczniom praktyczne doświadczenie. Przebudowie poddany zostanie również budynek, w którym odbywają się zajęcia, by spełniał standardy współczesnej edukacji zawodowej.
Pierwsze efekty będziemy mogli obserwować już w przyszłym roku. Zakładamy, że przyszły rok szkolny to już będą uczniowie mogli pracować na nowym sprzęcie.
Całkowity koszt inwestycji to blisko 1,5 miliona złotych. Część środków pochodzi z budżetu województwa, a połowa to pieniądze unijne. Modernizacja budynku warsztatów szkolnych oraz wyposażenie pracowni nauki zawodu elektryk to z kolei planowane zmiany w zespole szkół ponadpodstawowych w Węgrowie, gdzie można zdobyć doświadczenie w zawodach mechanicznych, elektrycznym czy ślusarskim.
Przyszłość odnosi się głównie do współpracy z lokalnymi przedsiębiorcami. Ta inwestycja generalnie jest odpowiedzią na potrzeby lokalnego rynku pracy, który tak na dobrą sprawę cierpi z powodu deficytu fachowców. My jako szkoła zawodowa staramy się jak najbardziej odpowiedzieć.
Centrum Kształcenia Zawodowego w Płońsku otrzymało niemal 4 300 000 złotych dotacji, która także ma pomóc je wyremontować i doposażyć. Placówka w ramach dotacji zainstaluje m.in. edukacyjnego robota w pracowni mechatroniki. W powiecie żuromińskim nowe wyposażenie trafi do trzech szkół zawodowych w Zielonej i w Żurominie, które kształcą uczniów w zawodach technicznych, rolniczych, logistycznych, ale też związanych z odnawialnymi źródłami energii. W ramach inwestycji zakupione zostaną modele pomp ciepła, frezarek, a nawet samochodu do nauki jazdy. Także w powiecie przysuskim postawiono na rozwój szkolnictwa branżowego. Za unijne fundusze zespół szkół nr 2 w Przysusze zakupi nowoczesne pomoce dydaktyczne i wyposażenie do pracowni fryzjerskiej, gastronomicznej, hotelarskiej czy samochodowej. Takie wsparcie daje możliwość kształcenia w warunkach zbliżonych do realnego miejsca pracy oraz rozwijania umiejętności praktycznych, kluczowych dla przyszłej kariery zawodowej.
Kolejne innowacje w mazowieckich szpitalach. Szpital Bródnowski jako pierwszy w Polsce korzysta z ramienia robota, by wstawić endoprotezę biodra. Przełomowa metoda łączy doświadczenie chirurga z precyzją nowoczesnej technologii.
Profesor Paweł Skowronek ze Szpitala Bródnowskiego przeprowadził pierwszą operację stawu biodrowego przy użyciu biodrowego robota ROSA. To obecnie jedyne tego typu ramię robotyczne do protezoplastyki stawu biodrowego w Polsce i jedno z trzech w Europie. Urządzenie pozwala na wszczepienie endoprotezy biodra bez potrzeby wcześniejszej tomografii lub innej specjalistycznej diagnostyki.
Zabieg był z bardzo małego dostępu operacyjnego, także chirurg niejednokrotnie nawet nie widzi pełnego pola operacyjnego, a jednak możemy ustawić tego typu implanty właściwie z dokładnością do 1 stopnia we wszystkich trzech osiach przestrzennych i jednocześnie możemy kontrolować w pełni zarówno długość kończyn, jak i offset, czyli ustawiać optymalnie oba implanty, tak żeby później na samym końcu były najbardziej efektywne dla pacjenta, możliwie najbardziej dając największy zakres ruchomości czy najmniejsze ryzyko powikłań.
Pół godziny i pacjent jest już po operacji, a jeszcze tego samego dnia może stanąć na nogi. Po krótkiej rekonwalescencji może wrócić w pełni do aktywności zawodowych czy nawet sportowych.
To wszystko było dostępem międzymięśniowym, nie odcinamy mięśni, nie czekamy, aż one się zrosną z powrotem, nie szyjemy tych mięśni, w związku z tym pacjent właściwie za kilka godzin wstaje, rozpoczyna chodzenie z dużo mniejszym ryzykiem na jakiekolwiek powikłania protezoplastyki. Tak? Sam ten dostęp już jest benefitem dla pacjenta, w związku z tym w połączeniu tutaj z robotyką mamy nadzieję, że to będzie jeszcze bardziej efektywne.
Wcześniej wykorzystywano już roboty, ale do operacji kolan. Ramię robotyczne do stawu biodrowego to kolejny etap rozwoju ortopedii, a warto zaznaczyć, że właśnie staw biodrowy jest najczęstszym stawem, w którym wykonuje się protezoplastykę. Według profesora Skowronka spada granica wieku, w którym wykonuje się protezę ze względu na m.in. rozwijające się zmiany zwyrodnieniowe czy styl życia.
Tu trzeba przyznać, że my jako ortopedia Mazowieckiego Szpitala Bródnowskiego rozwijamy te różnego rodzaju techniki i robotykę już paru lat, także tutaj mocno i Urząd Marszałkowski, i zarząd szpitala jakby inwestuje nie tylko w ortopedię, ale w neurochirurgię, w laryngologię, we wszystkie właściwie oddziały, ale właśnie w te nowatorskie techniki i dzięki temu jesteśmy cały czas pionierami i takimi trend liderami tutaj, jeżeli chodzi o różnego rodzaju techniki.
Na oddziale chirurgii ortopedycznej w Bródnowskim Szpitalu rocznie wykonuje się około 2000 operacji, z czego ponad 1000 to protezoplastyki.
Władze województwa kontynuują wsparcie dla mazowieckich jednostek OSP. Tym razem pomoc trafiła do druhów z Rzewnia, którzy otrzymają nowoczesne wyposażenie. Poznaliśmy również strażaków miesiąca.
Mamy olbrzymią rzeszę strażaków, ponad 70 tysięcy w województwie mazowieckim. Ta jednostka w Rzewniu jest też w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i te 5 zestawów Ubrań ochronnych, ale też hełmów i innych takich akcesoriów niezbędnych. No, służy im do tego, żeby nieść pomoc ludziom.
To jest jedno z podstawowych naszych wyposażeń. To są nomeksy, ubrania do działań bojowych.
Materiał, z którego są wykonane, podoła ekstremalnym warunkom pracy strażaka. Strażacy otrzymali też rękawice, latarki i niepalne kominiarki. Wartość wyposażenia to 25 tysięcy złotych. Po raz kolejny marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik wręczył tytuł Strażaka Miesiąca. Wyróżnienie trafiło do dwóch druhów z powiatu białobrzeskiego.
Oni obydwaj nieśli pomoc zupełnie poza służbą w przypadku wypadków komunikacyjnych. No i można powiedzieć, że uratowali ludzkie życie, ludzkie istnienie. W związku z tym to jest taka forma docenienia, podziękowania, ale też tworzenia pewnych wzorców zachowań.
Druh Karol Czerniszewski działa w OSP w Białobrzegach już 10 lat. Jadąc z rodziną przez miejscowość Zbrosza w gminie Jasieniec, zauważył leżącego na drodze mężczyznę. Udzielił mu skutecznej pierwszej pomocy, zabezpieczył miejsce zdarzenia i wezwał służby ratunkowe.
To było udzielenie pomocy osobie poszkodowanej w wypadku po potrącenie samochodem w sytuacji, gdy sprawca wypadku zbiegł z miejsca zdarzenia.
Z kolei druh Marcin Lenartowicz, który w OSP Stawiszyn pracuje 3 lata, był świadkiem wypadku w powiecie grodziskim, gdzie jeden z pojazdów dachował. W środku uwięzionych zostało 6 pasażerów, rodzice z czwórką dzieci.
Zabezpieczyłem miejsce zdarzenia w pierwszej kolejności i przystąpiłem do pierwszej pomocy osób, które były poszkodowane.
Dzięki wsparciu finansowemu i doposażeniu jednostek w nowoczesny sprzęt druhowie mogą jeszcze skuteczniej nieść pomoc w sytuacjach zagrożenia życia, zdrowia czy mienia.
Na koniec przypominam Państwu o najbliższym Mazopikniku, który odbędzie się w Gostyninie w czwartek, 14 sierpnia. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.